Hej, hej, witamy Was już w siódmym odcinku naszej zimowej wyprawy po Polsce. W tym odcinku opuścimy już Karpacz, przejedziemy przez Szklarską Porębę, zrobimy spacer po Jeleniej Górze, by zatrzymać się w Strzegomiu na noc. Miłego oglądania. No i kolejny dzień nastał w Karpaczu. Tam widać Śnieżkę, sam szczyt. A my jesteśmy jeszcze u znajomych na domku, który wynajęli. Śpimy sobie i tak w przyczepce. Dzisiaj będziemy ruszać dalej. Trzeba wszystko przygotować i jedziemy dalej. Teraz chcemy wejść na świątynię Wang, ale nie było nigdzie miejsca, zwłaszcza dla naszego zestawu, to już w ogóle. Więc zatrzymaliśmy się gdzieś koło hoteliku chyba. Myślę, że tutaj nie będzie nikomu przeszkadzał nasz zestaw. I jedziemy na świątynię Wang. Doszliśmy do świątyni Wang. Wstęp jest po dziesięć złotych razem z kościółkiem. I jeszcze za kamerę trzeba było pięć złotych zapłacić, żeby móc kamerować. Ale ładne zdobienia są na filarach tabliczek tutaj. O, nawet jest tu mały cmentarzyk jakiś. A tu jest widoczek ładny.
No, Tadeusz Różewicz nawet. U, ale śniegu, nie? O, tyle śniegu tutaj jest. Ale fajnie. Idzie żabka po śniegu.
I teraz zwykłe zdjęcie, tak?
Ojej, śniegu wszędzie pełno. <laughs> Dużo śniegu jest? A to trzeba czekać. Oni go z Norwegii przywieźli, ten kościół. Rozebrali na części i przywieźli i złożyli. O, ten kościółek cały z drewna. Jakie tam u góry są... Ma... O, bym się pośliznął. Jakie tam u góry są takie małe części, z których jest zrobiony. To musiała być dokładna praca. No i dobrze zakonserwowane drewno na pewno. Tu będzie lepiej widać, jak się oddalę trochę. No jest ładne, jest ładne. Podoba mi się.
O, jest nawet miniaturka kościoła. Ale my tu nie wchodzimy na to, żabko.
Został wykupiony za czterysta dwadzieścia siedem ówczesnych marek przez króla pruskiego Fryderyka Wilhelma czwartego. Po sporządzeniu dokumentacji przez królewskiego architekta obiekt rozebrano na części i w skrzyniach przywieziono w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku statkiem do Szczecina, a następnie do Muzeum Królewskiego w Berlinie. Król zrezygnował jednak z postawienia kościoła na wyspie Pawiej koło Berlina i zaczął szukać miejsca, w którym świątynia mogłaby służyć na nabożeństwa. Dzięki zabiegom
A tutaj warto wejść na górkę. Jest bardzo fajny widok na świątynię Wang. No, uroczy kościółek. Warto tutaj wejść, poszukać parkingu. Chociaż czasami to graniczy z cudem, ale warto. Uj. Bez trzymanki, Niunia. No, jesteśmy w Szklarskiej Porębie. Niezły korek tutaj. Jedna główna ulica zakorkowana. Zobaczymy, co tutaj takiego ładnego jest. No, miasteczko turystyczne. <laughs> Pamiątki i domy.
To jest jakiś placyk, mały straganik. Tu też jakieś zjeżdżalnie. Jechaliśmy ze Szklarskiej, jedziemy do Jeleniej Góry. Tutaj bardzo ładny strumyczek jest. O, ładnie to wygląda. O, jak ładnie. W Szklarskiej się nie zatrzymaliśmy, bo nie ma gdzie się nawet zatrzymać. Więc jedziemy dalej po prostu. Pierwszy przystanek za Szklarską Porębą, jaki udało nam się zrobić. Trochę rzeczkę zobaczymy. Ładny górski potok. O. No ładnie, ładnie tutaj jest. Okej, jesteśmy już w Jeleniej Górze. O, ale byk. Pomnik. No, idziemy sobie po Jeleniej Górze. Ulica nawet ładna jest. Idziemy w stronę Starego Rynku. Fajnie by było coś zjeść. Wszystko jest pozamykane, ale coś na wynos może uda się ciepłego nam złapać.
Sobota niestety, jutro niedziela, więc wszystko będzie zamknięte.
No właśnie, dzisiaj sobota, jutro niedziela. Te wszystkie obostrzenia koronawirusowe, już nie wiadomo, co jest otwarte, co nie. Czego się spodziewać. Ale jakieś zakupy sobie kupimy, żeby mieć w przyczepce. Pączkarnia. Ja myślałem, że to deptak, a tu jest ulica taka ładna, którą można jeździć. I samochody też tu jeżdżą. A tu co?
O, jaki grzyb.
Jakie drzewka fajne, wiszą tu jakby coś, pompony i łapacze snów. Coś takiego. I jakieś zabytki zaczynają być. Tu jest baszta i brama Wojanowska. Jak tam, Niunia? Bramką wchodzimy chyba na stary rynek. O tej porze całkiem ładne te uliczki tutaj są. Dużo robi też nawierzchnia brukowana, <gasps> ale tu fajna uliczka jest. O, to ładnie wygląda.
A tutaj jakie fajne latarnie są. Szkoda, że nie świeci. To dopiero by było urok. Nie. Lilcia na starym rynku. No ładnie tu. O, coś nam ta bombka przypomina. Znów bardzo podobna bombka, jak widzieliśmy już podczas naszej podróży. Tym razem w Jeleniej Górze. Stary rynek w Jeleniej Górze. No, jest całkiem ładny, nie można mu tego odmówić. Tramwaj, taki jak za komuny jeździły. Choinka. Dzwony gdzieś słychać. No i jesteśmy na ryneczku chyba głównym. Fajna postać tu wystaje ze ściany. A Lileczka się zainteresowała choinką. Tak, rękawiczka wypadła. No dobrze, to trzeba założyć rękawiczkę. Już zakładamy. Ale trafiliśmy do mega fajnej pizzerii w Lochach. Wszystko jest z kamienia. Po prostu mega. Podobno bardzo dobra pizza. Zaraz zobaczymy. Weźmiemy sobie na wynos. Żabce się też podoba bardzo, bo są schody, a ona uwielbia schody.
Ale jest fajnie, jest fajnie, bo można się przyzwyczaić, rzeczywiście codziennie oglądają tak samo.
Ale też klienci mówią, dobrze, fajnie, z gustem, ale też nie przesadzą, żeby nie było tak trochę cygaństwo.
Właśnie o to chodzi. Tak, tak, o to chodzi.
Jak tu ładnie jest.
Bardzo taka, dużo się dzieje, nie?
No, jest super.
To takie prawdziwe mury, nie?
Wszędzie prawdziwe mury. Tutaj w tysiąc dziewięćset którymś roku pani mówi, że też była restauracja.
Można sobie poczytać na, tej, na tym, tak, na internecie właśnie, podziemia ratusza.
O.
Ma taką historię właśnie.
No, fajnie. Ma duszę to miejsce. Ciup, ciup, ciup.
Zaraz, będziesz jadła.
No, zaraz będzie światło.
Na Starym Rynku jest ta piwniczka. Bardzo miła pani. Polecamy. A teraz idziemy wypróbować pizzę, którą kupiliśmy. Podobno jest pyszna tutaj. Niestety nie mogliśmy w środku zjeść z powodu obostrzeń koronawirusowych, ale sobie siądziemy tutaj, nie jest aż tak zimno i ciepłą pizzę zjemy.
Wow, ale...
Ale nasza ko- kochana Niuńka już sama zaczyna wchodzić po schodach, nie trzymając się rękoma schodów, tylko na nogach.
Wow!
Tak. Jelenia Góra. I co teraz? Koniec schodków. Zejdziesz? Zejdziesz tutaj?
Chcesz skoczyć?
<laughs>
No, skacz, skacz, no.
Hop! I do mamy! Super! A zobacz, jak tu jest biało i kolorowo. A to co to jest? dziewięćset lat Jeleniej Góry. tysiąc sto osiem, dwa tysiące osiem.
Wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego oraz pochwały Jego dziedzictwa wśród świętych. Oto Słowo Boże.
No, a tak wygląda ta bazylika mniejsza z zewnątrz. W środku przed chwilą byliśmy. Akurat odbywa się msza, więc nie chcieliśmy za bardzo zakłócać. Jest piękny ołtarz, naprawdę na bogato zdobiony. Więc warto wejść i zobaczyć takie cuda. No i zatrzymaliśmy się na parkingu Lidla tym razem. Jutro jest niedziela, więc chyba nikomu nie będziemy przeszkadzać. No i zaraz będziemy odpoczywać.
Zmęczeni jesteśmy strasznie po podróży i trzeba trochę odpocząć teraz już.
No trzeba, trzeba już odpocząć. Chwilkę odpoczniemy. Teraz Lidle są długoczynne, więc można jeszcze iść na zakupy.
O, omijaj przeszkody. No chodź. Co tam, co kupiłaś? Batoniki sobie kupiłaś. Dobrze, batoniki będą. Lila sama sobie wybrała. Słodyczy już nie chciała, tylko takie dla dzieci batoniki. No fajnie.
Szanowni klienci, zbliża się godzina zamknięcia sklepu.
Ładnie. Dobra, idziemy. Lila sama dzisiaj w sklepie sobie wybrała batoniki. Pokaż, jakiego batonika wybrałaś. Takiego. Lupilu dla dzieci. Bio. Zdrowy. Dobrze, takiego możesz wziąć. Oglądała słodycze, ale nie wzięła słodyczy. Wzięła takiego batonika zdrowego dla dzieci. Tam mamy Lidla. Zatem dzisiaj już leżymy sobie i oglądamy najwyżej jakiś film.
To dobranoc!
Dobranoc. Pa, pa. <laughs>